Pierwsze ćwiczenie do dzisiejszej obrony będzie obrona 1 na 2, gdzie zawodnik będący z tyłu kortu ma do dyspozycji dwa uderzenia, drop bądź smecz, natomiast zawodnik, który jest jako dogrywający na siatce, musi tą lotkę tylko i wyłącznie oddać miękko. Zawodnik, który pracuje, gra każdego dropa musi wybić, natomiast każdy smecz możliwie dokładnie odebrać po prostej bądź po przekątnej. Słuchajcie, dzisiaj mamy 1 na 2 obronę, różne trzy formy ataku. Chcę zrobić celowo to, co cały czas powtarzamy, gdzieś tam rozmawiamy, że zależy nam na tym, żeby grupa była jak najmocniejsza, po to, żeby nie patrzeć, z kim się trenuje, tylko walczyć o jakość. Czyli podzielimy was na takie trzy grupy, gdzie w każdej grupie będzie troszeczkę lepszy zawodnik, czy troszeczkę słabszy zawodnik. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, o czym cały czas mówimy. Nie patrzymy się na to, kto jest po drugiej stronie kortu, tak? Tylko staramy się, każdy z was musi dać maksa. Wystarczy, że jedna osoba z dwunastki, z dziewiątki, przepraszam, jest nas dziewiątka, z dziewiątki robi na 80%, już cała grupa stówy nie zrobi. Tak? Nad tym się koncentrujecie. Wchodzicie na kort, jest dwójka, na maksa. Ten, co jest sam, na maksa. Nie ma znaczenia, jest słabszy ode mnie zawodnik, lepszy ode mnie. Mistrz świata też musi grać z kimś, kto jest słabszy i też trenuje, nie narzeka, prawda? Także skupiamy się na jakości. Każdy dba o swoją jakość. Jak będziecie o to dbali, każdy z was, automatycznie wszystko podciągamy do góry. Tak? Nie ma znaczenia, uwierzcie mi, nie ma znaczenia. I to jest dla mnie najważniejsze, byście całą grupą z siebie wyciągnęli maksymalnie. Wtedy pójdziemy automatycznie do góry. Tak? Pierwsze ćwiczenie mamy 1 na 2. Po dropie jest zawsze lob. Po smeczu jest obrona. Ok? Nisko na nogach, to co mówimy, ci zawodnicy, którzy są na siatce i teoretycznie stoją, pamiętajcie, musicie też być nisko na nogach, bo wyrabiacie sobie zły nawyk. I z tyłu wiadomo, tak? Cały czas pracujemy, nie stoimy w jednym miejscu, jesteśmy w ruchu. Dobra, działamy. Uwaga! I od pierwszej lotki jedziemy, tak? Koncentracja, cała trójka. Poszło, dawać, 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 gaz!
Pamiętajcie, jak mamy dużo czasu, gramy obronę po przekątnej. Jak mamy więcej czasu, cross. Bartek, Franek, dwa proste błędy. Koncentracja, panowie. Szerzej, Dominik, szerzej, szerzej. Rakieta do przodu przy lobie, rakieta. Nie zwalniaj, Franek, nie zwalniaj tej lotki, nie zwalniaj. Rakieta idzie do przodu, nie do tyłu. Trzymamy, trzymamy to. Dobra, dawać panowie, dawać, jedziemy, za dużo błędów jest. Zobaczcie, ile błędów robimy. Trzymamy to teraz, dawać, cała trójka. Adrian, zobacz, wybicie, stań, pochyl się do przodu, żebyś tu mógł coś zrobić, a ty tak jesteś, zobacz. Tak, taką masz pozycję, tu. Nie tak. Pochyl się, hop. Dokładnie. Ustaw się, pochyl do przodu, szeroko. Franek, rakieta do lotki, rakieta do lotki. Niżej, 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 Adriano. Już nogi, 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 nogi. O właśnie, dawaj, dawaj, wstawaj. Słuchajcie, zmiana. Krótka rzecz, Franek, najważniejsza rzecz, backendowa strona, cały czas rakieta tak, cały czas. Ty masz iść tu. Dlatego potem się nie bronisz. Ani jednego smeczu nie obroniłeś na backhendzie. Tak? Adrian. Adrian, niżej. Wybijasz, hop, niżej i ciało do przodu. Wtedy możesz coś tutaj złapać. Tak nie złapiesz nic. Potem pochyliłeś się troszeczkę, od razu było inaczej. Tak? Pamiętaj o tym. Dobra, jedziemy, słuchajcie. Źle ustawiony na nogach. Pamiętaj, ty uspokajasz wszystko dobrym lobem, tak? To jak się ustawisz. Dawaj, dawaj, dawaj. Już nogi, nogi! Do przodu się pochyl. Hop!
Słuchajcie, jedna rzecz, zaangażowanie widać, jedyna rzecz, której mi brakuje, trochę za cicho. Tylko ja chodzę i cały czas, to jest to, cały czas mówimy. Pociągnąć, jak widzicie, że ma zawodnik za trudno dojść do lotki, ma trudną lotkę, krzyknijcie coś, powiedzcie, tak? Nie bójcie się tego. Jak trzeba się rzucić do lotki, też się rzuć. Nie patrzcie się, że to jest trening. Na treningu wyrabiacie dobre nawyki, tak? Jak się nie wyrzucimy na treningu, to jak mamy się rzucić na meczu? Nawet nie wiemy jak. Było kilka lotek takiej Kacpra przed chwilą widziałem, mogłeś spokojnie się rzucić do lotki, tak? Nic się nie stanie. Ja nie będę się śmiał, ja ci pogratuluję. Bo mam takie wrażenie, że czasami nam jest trochę głupio, bo to trening, bo ten... Słuchajcie, tu wyrabiacie trening, tak jak sama nazwa wskazuje. Treningiem przygotowujemy się do zawodów, czyli to, co chcemy mieć na zawodach, chcemy do takiej sytuacji doprowadzić do treningu. Ok? Dobra, także brakowało mi tylko tego, żebyście się trochę bardziej jeszcze motywowali, trochę okrzyku, więcej gazu i u co niektórych za dużo prostych błędów. Tak? Na siatce nam się nie mogą błędy zdarzać, jeżeli stoimy, mamy czas i tylko tak zagrywamy. To oznacza, że jest brak koncentracji i jesteśmy źle ustawieni. Dobra? Z tyłu wiadomo, czasami ryzykujemy, 1 czy 2 auty mogą wpaść przez te 5 minut, ale też nie 10.